Robimy kółeczko, robimy kółeczko, łapiemy sąsiada za rękę, czy to jest strażak, czy to jest starszy, czy młodszy, nie bawić, nie bawić się, nie, bawi. nie ma, dziewczyny, dziewczyny, przydajemy, dajemy. Uwaga, ale łączymy kółeczko, Uczy, łączymy. Zapraszamy, jeszcze zapraszamy wszystkich niezdecydowanych i... Siebie, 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 raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Do siebie, od siebie, zmiana. Do siebie, od siebie, zmiana. Raz, 2 trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Zapraszamy niezdecydowanych jeszcze, jeszcze do kółeczka jest miejsce. Tańczy już 27 par. Jeszcze wszyscy, którzy się przyglądają, niech biorą pod rękę swojego drugą sąsiada czy sąsiadkę i do kołeczka kółeczko. Do tańca. jeszcze inni się przyglądają.